Czy program spełnia te oczekiwania, które sobie wyobrażałeś?
Ależ w 100%. To jest genialny eksperyment społeczny. Pierwszy Big Brother był wyprzedzeniem tego, co wydarzyło się za chwilę, to znaczy mediów społecznościowych. Dzisiaj wszyscy tak naprawdę ze swojego życia trochę robimy Big Brothera. Masz Instastory, masz Facebooka, masz Instagrama, relacjonujesz swoje życie. Każdy w swoim środowisku jest trochę celebrytą, tak? Zbiera lajki, zbiera uznanie, chce się podobać. I teraz działamy w drugą stronę. Wpuszczamy ludzi do domu Wielkiego Brata, których odcinamy od social mediów, czyli od tego Wielkiego Brata, którego tworzą na co dzień. I sprawdzamy, jak reagują na tę sytuację. I to pokazał pierwszy tydzień w domu Wielkiego Brata, że oni kompletnie nie potrafili się odnaleźć w tej sytuacji i byli po prostu dziwni. Tak? Chodzili, średnio te rozmowy się kleiły i nagle z każdym kolejnym tygodniem oni są coraz bardziej otwarci. Dowiadujemy się, jak bardzo ciekawymi są ludźmi, jakie historie za nimi stoją. Te talk show pokazuje, że każdy z nich tak naprawdę przeżył w życiu, mimo młodego wieku, bardzo wiele i są niezwykle interesującymi postaciami. Tylko potrzebują czasu, żeby się z tym otworzyć. Bardzo ciekawy eksperyment społeczny.
Czy to był taki syndrom odstawienia po uzależnieniu?
Tak, tak mi się wydaje, bo jesteśmy uzależnieni od smartfonów, umówmy się. Jak nie złapiemy telefonu, chociażby żeby go podtrzymać, żeby wiedzieć, że jest obok nas, no to już czujemy się słabo. Są nawet takie odruchy, które się nazywają odruchami fantomowymi, że czujesz wibrację w kieszeni. Sprawdzasz, dotykasz kieszeni, a tam nie ma telefonu. Tylko po prostu noga ci zawibrowała, a tobie od razu został wysłany sygnał do mózgu, że to jest SMS, albo Messenger, albo Instagram, tak? I to jest ciekawe, że my tych ludzi teraz odcinamy od tego i patrzymy, jak oni sobie radzą. I fajne jest to, że mimo wszystko, po odstawieniu tej całej komunikacji, tej całej technologii, nagle potrafimy się ze sobą komunikować face to face, rozmawiając, przeżywając nasze problemy, przeżywając trudności. Bardzo ciekawy program.
No właśnie, wychodzi na to, że trochę się role odwróciły. Kiedyś ten Big Brother był tym medium społecznościowym, którego nam brakowało, a teraz trzeba iść do Big Brothera, żeby się odciąć.
To jest nieprawdopodobne, jak wiele się zmieniło przez te ile? 18 lat, tak? Że kiedyś to było nasze medium społecznościowe, to był nasz Facebook, my ich podglądaliśmy, a dzisiaj po 18 latach świat tak niesamowicie poszedł do przodu, jeśli chodzi o rozwój technologii właśnie społecznościowych, że to tam ich odcinamy. Nieprawdopodobne.